Siema, siema, tutaj Torii, jak oglądacie ten filmik, to już jutro, czyli w poniedziałek, wychodzi nowy event Godzilla Miejska Zadyma w Brawl Stars. I tak się składa, że wtedy wyjdą też jajka. No i to będą jajka, które oczywiście możemy sobie otwierać. W dzisiejszym odcinku powiem wam najważniejszą rzecz, którą musicie wiedzieć, zanim te jajka wyjdą. Zanim otworzycie pierwsze jajko, koniecznie musicie obejrzeć ten odcinek, bo jest to bardzo ważna informacja z nimi związana. Jednak zanim do tego przejdę, słyszałem, że każdy, kto zostawi łapę w górę pod tym filmikiem, już w pierwszy dzień wyjścia jajek trafi jakieś legendarne jajko, więc polecam każdemu lajkować, jeśli chcecie. Oczywiście nie zmuszam. I ogólnie witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z newsów na moim kanale. Dzisiaj newsy są naprawdę mocne. Zacznijmy sobie od tego, że jak wy oglądacie ten filmik, to najprawdopodobniej wbiliśmy już drugi stopień właśnie w tych nagrodach ze Squad Busters w połączeniu z Brawl Stars. No i najprawdopodobniej dzisiaj, czyli w poniedziałek, otrzymamy przypinkę Squad Busters, tą taką specjalną. Ona jest całkiem fajna i fajnie, że ją dostaniemy. Ja nagrywam ten odcinek dzień wcześniej, więc jeszcze nie wiem, czy ona dzisiaj będzie, ale no z tego co patrzę, to raczej tak. Tak to wyjdzie, że chyba już ją będziemy mieli. No i jak widzicie, zbliżamy się wielkimi krokami, żeby najpierw dostać 10 losowych star dropów, a później żeby dostać darmowe przebranie do Shelly. I tak się składa, że mam taką ciekawostkę odnośnie innych darmowych rzeczy, też związanych z Shelly. W ogóle zaraz powiemy sobie też o historycznym wyniku polskiej ekipy Z Division, która, zaraz wam powiem, na pewno już wiecie, o co chodzi. Dużo naprawdę fajnych newsów mam, więc oglądajcie do końca, a tutaj wyświetlam aż 20 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak zostawisz teraz subika na moim kanale, no to masz szansę, że w kolejnym filmiku pokażę właśnie ciebie, że mnie subskrybujesz, bo będę pokazywał aż 50 osób. Więc polecam każdemu walnąć suba, jeśli lubicie Brawl Stars, z góry dziękuję. Ale zanim przejdę do tematu e-sportu, zanim przejdę do tematu jajek, bardzo ważnej rzeczy, które musicie o nich wiedzieć, no to przejdźmy sobie do Shelly. O co chodzi? No jak wiecie, za parę dni otrzymamy tego skinka Squad Busters Shelly i to będzie, no powiedzmy, że taki jeden skinek, którego dostaniemy za darmo. Ale nie jedyny skinek, którego otrzymaliśmy za darmo do Shelly, bo na pewno kojarzycie, że dostaliśmy też klasyczną Shelly za darmo. Była ona z okazji świąt w 2022 roku, więc to już jest drugi skinek do Shelly, którego otrzymaliśmy za darmo. A tak wam powiem, że Shelly jest rekordzistką i najwięcej skinów do tej postaci otrzymywaliśmy za free. Bo kolejny skinek, który też był darmowy, to PSG Shelly. To już jest trzeci skinek, którego można było dostać za darmo. Wystarczyło wygrać specjalne wyzwanie PSG, które było parę lat temu, no i jakie wygraliście, no to dostawaliście takiego skinka. Przechodzimy dalej, bo czwarty skinek, którego do Shelly otrzymaliśmy za darmo, to Gwiazda Shelly, czyli Star Shelly, na pewno też dobrze wam znany. No i ten skinek generalnie był dla każdego, kto grał w Brawla przed 2019 rokiem, więc ja go akurat mam, fajny, rzadki skinek. No ale to jeszcze nie koniec, bo był jeszcze piąty skin, który też był darmowy, jest to rozbójniczka Shelly, którą dostawaliśmy w tych darmowych prezentach dla początkujących kont codziennych. Tam za pierwszy dzień już bodajże, więc jak widzicie, 5 skinów do Shelly i 5 z nich wyszło za darmo dla nas. Jak napiszecie mi w komentarzu, ile z nich macie, to postaram się przypiąć wam serducho, ile z tych pięciu. Następnie przechodzimy do pięknego, a nawet powiedziałbym bardzo pięknego newsa. Jak wiecie, wczoraj rozgrywane były Mistrzostwa Świata Brawl Stars, które miałem okazję komentować z Venim. Chciałem wam bardzo podziękować za aktywność właśnie na tym wczorajszym live'ie, bo łącznie było nas tam ponad 100 tysięcy, jesteście niesamowici. I najlepsze jeszcze jest to, że te finały, te mistrzostwa wygrała Zeta Division, czyli nasza polska ekipa. Gratulacje dla Gero, dla Miała, dla Nowego. Jest to niesamowite osiągnięcie. Chłopaki na początku poradzili sobie szybko z BC Gaming, później wygrali z Oceanus Gaming, gdzie to było bardzo ciężkie.
No a następnie w wielkim finale zmierzyli się z Humble, czyli no z totalnie mocną ekipą, która pokonała same SK Gaming. Ale na szczęście w finale nasza polska ekipa też wyszła zwycięsko i tutaj macie moją i Weniego reakcję, jak to wyglądało, gdy zdobyli ostatni decydujący punkt i zostali mistrzami właśnie kwietnia.
Ale świetna robota! Będzie bramka! Nowy ma super! Brawo!
Będzie zwycięstwo! Uda się, mamy! Jesteśmy zwycięzcami tego turnieju!
Yo! Yo!
Let's go!
Yo! Easy!
Tak jest!
Pięknie, pięknie.
No i jak pewnie wiecie, ja dawałem wam typy na te finały mistrzostw, gdzie po prostu jak obstawiliście tak jak ja, to mogliście zgarnąć mnóstwo fajnych nagród. I wczoraj dużo z tych typów siadło. Wszystkie cztery ćwierćfinały, które były rozgrywane, wszystkie obstawiłem dobrze. Później półfinały obstawiłem jednego z dwóch dobrze, no bo niestety ten jeden nie siadł. SK Gaming przegrało z Humble jednym punktem, dosłownie, więc i ta drużyna, i ta mogła wygrać, dlatego ciężko to było przewidzieć. Ja myślałem, że wygra SK, a wygrało Humble. Ale i tak moje typy były bardzo dobre, bo dzięki nim ja już mam do odebrania 9 z 10 prezentów. A dzisiaj jak oglądacie właśnie ten filmik, czyli w niedzielę, no to są jeszcze dwa kolejne typy na tej stronce Brawl Event i po prostu jak je sobie obstawicie, to będziecie mogli zdobyć dodatkowe kolejne punkty. To jest właśnie ta stronka, link do niej postaram się wam dać w opisie. Chociaż każdy, kto obstawiał tak jak ja, no to raczej już to wszystko zdobył, no bo gdy odpowiadaliście jeszcze na dodatkowe pytania na tej stronie, to bez problemu byście to dobili. Ja po prostu nie odpowiadałem, no bo komentowałem, więc nie miałem jak tego zrobić. Ale jestem mega zadowolony, bo po raz kolejny moje typy, jakie wam dałem, no sprawdziły się i dzięki temu mogliście otrzymać wszystkie nagrody. Więc teraz pozwólcie, że szybko je odbierzemy. Mam tutaj 9 darmowych star dropów dzięki temu, że obstawialiśmy. Mam nadzieję, że wy też je otrzymaliście. W pierwszym niestety nic nie ma. Ja to tak szybciutko otworzę i później przechodzimy już do tematu jajek, czyli do najciekawszego, najmocniejszego tematu, no bo tam akurat naprawdę będzie się z tym działo. I fajnie, że ten event nowy wychodzi już jutro, więc mam nadzieję, że jutro też będziecie tutaj na moim live'iku i odcinku, bo będzie jutro się naprawdę mocno działo. Dobra, i na razie nic totalnie mi nie dropi w tych star dropach, co jest? Same rzadkie albo bardzo rzadkie. Ja tak tego nie zostawię, widzowie, jeszcze kilka mi ich zostało, więc oglądajcie do końca i kibicujcie. Kurczę, no oby coś tu dobrego wpadło, nie? Bo na razie jest totalna lipa, nawet żadnego epika mi nie dali. Halo, tylko rzadkie i bardzo rzadkie, co jest? Nie no, poczekajcie, no tak tego nie zostawię, widzowie. No ej, o co chodzi? To jeszcze jeden, ostatni star dropik, w nim nadzieja. <laughs> Naprawdę, ej, no jakieś pechowe są te star dropy. A no tak, to już wiem dlaczego, bo zobaczcie, wypisał mi się kod torii w sklepie, bo co tydzień trzeba go wpisywać, bo inaczej się wypisuje, tak jest z każdym kodem twórcy, więc pamiętajcie o tym, widzowie. Jakbym miał kodzik torii, to na pewno bym coś dobrego w tych star dropach dropnął, a tak to nie miałem szczęścia. Każda osoba, która ma wpisany kod torii, na przykład zakupi sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodem lub jakąś inną fajną ofertę, no i na tego maila wyślecie mi nagranie lub screena, jak coś z moim kodem kupujecie, to zostaniecie pozdrowieni na odcinku, więc myślę, że fajna opcja. No ale dobra, patrzcie, co wam tutaj wyświetlam. Jest to grafika przygotowana przez ziomeczka Brawl Source, do którego link dam wam w opisie, i on pokazał, co mamy do trafienia dokładnie w każdej rzadkości jajek. No bo te jajka będą już do otwierania jutro, więc musicie wiedzieć, co w nich możecie trafić, zanim je otworzycie, dlatego wam o tym nagrywam.
No i po pierwsze, jeśli chodzi o jajka rare, super rare i epickie. Tutaj tak naprawdę procenty są takie same, różni się to tylko ilością rzeczy, które trafiacie. Bo albo macie 50% na rzeczy typu monety, błyskotki lub punkty mocy, czyli takie no bardziej po prostu kosmetyczne rzeczy. A jak tego nie traficie, no to macie drugie 50% na randomową mutację, która jest właśnie też do trafienia właśnie tylko w tych trzech rzadkościach. Czyli albo rare, albo super rare, albo epic. W której z nich możecie trafić mutację lub błyskotki, lub monety, lub punkty mocy. W tych rzadkich, czyli najsłabszych jajkach dostaniecie po prostu mniej błyskotek, jakbyście je trafili, a w tych epickich dostaniecie więcej. Tym to się jedynie różni, ale rzeczy są w nich te same. Większą różnicę mamy dopiero, jak wejdziemy do mitycznych i legendarnych jajek, no bo jak widzicie, w mitycznych jajkach możemy trafić skiny rzadkości tej zielonej, czyli po prostu za 29 gemów, lub tej właśnie niebieskiej za 79 i są też szanse, już trochę mniejsze, ale są, na skiny fioletowej rzadkości za 149 gemów. Oczywiście muszą być to specjalne skiny z kolekcji tych potworów, Monsters, nie? Ich tam jest kilka, zaraz wam je wszystkie pokażę, jakie skiny można w tych jajkach trafić. Na propos legendarnego najlepszego jajka, no to tam możecie trafić albo mityczne skiny, albo epickie skiny, albo legendarnego skina, więc tam jak już traficie legendarne jajko, to już jesteście wygrani. Wydaje mi się, że do tych mitycznych i legendarnych jajek powinniśmy jeszcze doliczyć błyskotki, bo przynajmniej jak ja z Damianem otwieraliśmy, to jeszcze czasem tam błyskotki dropiły, a na tej grafice tego akurat nie ma. I są też do trafienia kredyty, ale to chyba dopiero wtedy, jak macie odblokowanych tam wszystkich zadymiarzy albo wszystkie skiny już. Więc uwaga, moi drodzy, jakie najlepsze skiny możecie trafić w tych jajkach? Jest to specjalna rzadkość, maksymalna siła, tak ona się nazywa. No i tutaj mamy różne właśnie w tej kategorii skinki. Bibi Rante jest do trafienia, no to jest jeden taki z gorszych skinów właśnie w tej rzadkości, ale są też takie kozackie skiny do właśnie Broka, czyli te super strażniki w różnych kolorach. One normalnie kosztują 149 gemów, ale są piękne. Czarny kolorek, czerwony kolorek, oprócz tego dochodzi grawitacyjna Janet, to jest skinek za 29 gemów, więc nic takiego wielkiego. Kaiju Bass, kolejny skin za 29 gemów, Kos Edgar też może być do trafienia w tych jajkach, Krab Królewski Tick za 79, pokażę wam wszystkie skiny dosłownie, które możecie tutaj trafić, innych się nie da. Mega Książbino, to już jest taki lepszy drop, bo jak ją traficie, no to ona kosztuje 149, więc jest fioletowej rzadkości. Mamy niebieskiego strażnika Broka, tym razem właśnie w niebieskim kolorze. Jest niesamowita Charlie, czyli za 29 gemów skinek, ale taki ładny dosyć. Lecimy dalej, patrolujący RT, no dużo jest tych skinów za 29 gemów i on jest kolejnym. Mamy też robota Majka i to jest najlepszy drop, jeśli chodzi o skin, jakiego możecie trafić, bo on kosztuje 299 gemów. Jedyny legendarny skin, którego w tych jajkach idzie dropnąć, no i trzeba mieć legendarne jajko. Następnie Robot Spike, też bardzo dobry dropik, ja go akurat nie mam i będę na niego polował w tych jajkach. 149 gemów, oprócz tego mamy różowego super strażnika Broka, więc no też potężny zadymiarz, jak widzicie. Squeak pierwsza Braja, to jest za 79 gemów skin. Do tego dochodzi jeszcze nie kto inny jak Streetwearowa Max, też 79 gemów, troszkę lepszy traf to jest Szkarłatny Paladin Surge, który kosztuje już 149, jest epickiej rzadkości. No i jeszcze ultrawiertniczka, taka sama rzadkość jak przed chwilą ten Surge. No i oczywiście żółty super strażnik, czyli kolejny kolor tego Broka. A no i zapomniałem dodać, że będą też dropić specjalne ikonki gracza i emotki właśnie w tych jajkach, takie będą dostępne, więc je też będziecie mogli zdobywać. Więc to są takie najważniejsze informacje, jeśli chodzi o te jajka. Życzę wam powodzenia właśnie jutro, żebyście trafili no same dobre dropy w nich. Do zobaczonka, trzymajcie się, piona.